Witam Pszczeli Ogród. Ja jestem na etapie robienia węzy. Tu moja węza. I odwieczny problem, wszystko wymazane naokoło. Jeżeli chodzi o filmik z węzą, jak robić węzę, to tutaj wrzucę na górze kartę do tego filmu, bo już jest na YouTubie. I teraz pokażę, jak walczę z takimi właśnie brudami. Także zapraszam do oglądania. Tu miałam też taką awarię na kuchence. I jak taką kuchenkę doprowadzić do używalności, też bardzo prosto. Oczywiście mi tu nie zależy, żeby jej jakoś specjalnie nie porysować, bo to jest taka robocza kuchenka. No, jak tam się coś stanie w domu, wiadomo, że musimy ostrożniej to robić.
Tu nam się chyba nie podgrzało na boku. No resztę, jeżeli nie chcemy na przykład zdrapywać, ja mam tu chyba folię ochronną na tej kuchence jeszcze nie zdjętą, więc ona była w zeszłym roku taka sama i doprowadziłam ją do idealnego stanu. Jeżeli nie chcemy po prostu tego drapać, to nagrzewamy i wyczyszczamy jakimiś ręcznikami jednorazowymi. Po prostu wchłaniamy ten wosk. Ja sobie chcę przyspieszyć i zaraz pokażę, jak to tak będzie lepiej widać, co my tu z tą kuchenką możemy zrobić. Tu sobie przygotuję ręczniczki jakieś, ale jeszcze sobie tu będę chciała wyskrobać. O, zobaczcie, tu jeszcze mi pod kuchenką, tam gdzieś mi się przelało przez kuchenkę. Chciałam sobie przesunąć i po prostu chlupnął mi garczek. Niestety na rękę mi chlupnął też. Dobrze, że mam tu zimną wodę w kranie, więc szybko zareagowałam.
Tak więc widać, że kuchenka naprawdę się czyści i zobaczcie, całkiem fajnie wygląda. No coś mi się ręce wymazały przy tym czyszczeniu, ale można się pobawić. Ja nie będę jej doczyszczała do końca, bo jeszcze będę topiła, więc nie ma sensu, bo jeszcze mi ciapnie, ale taka sztuka, nie wiem co to jest, to jest jakiś wkręt chyba. I także polecam. Myślę, że nie jednemu panu uratowałam życie po wypadku w kuchni z woskiem. No i kuchenka doczyszczona. Nie doczyszczam jej tak idealnie. Nie doczyszczam jej tak idealnie, bo i tak tutaj wosk topię, i tak wosk topię, ale suszarka to jest naprawdę idealny sposób na doczyszczenie czegoś po wosku. Jak się wosk wyleje na kuchenkę, czasami gdzieś wykipi, to no, tylko potrzeba cierpliwości i trochę się niestety umazać trzeba. No a tu mam przygotowaną już węzę do oprawiania na wiosnę. I mam tutaj taki fajny sprzęcik, który mi mąż zrobił. Właśnie się dostawia Węzę. Tu taki z takich nierównych kawałków. Gdzieś tam takie uszkodzone. Akurat to chyba nie było tym cięte. Ale fajne, bo przycinam takim wałeczkiem do cięcia pizzy. I elegancko się przycina. Duże mam akurat takie, że nie muszę, no sporadycznie, jak tam gdzieś mi się ramka ściągnie za bardzo. Dużych nie muszę podcinać, także zostawiam z takimi tutaj tymi, ale sobie pszczoły to podciągają spokojnie i mniej mam pracy z tym cięciem. Także zapraszam do śledzenia kanału Pszczeli Ogród. Także pozdrawiam i śledźcie kanał. Jakieś sugestie jak najbardziej mile widziane.
I życzę na przyszłość mniej takich incydentów. Śledźcie kanał, także pozdrawiam, Pszczeli Ogród.